Dobra. No to czas na eksplorowanie. Ale bym kurde zleciał. Ciemno jest. Hoppa. Siema. Jakieś now, nowe ten, nowe stworki. Jest skrzyneczka. Jak tam skrzyneczka? Co tam? Wampirzy wisiorek. Tak się mówi, bla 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 bla. Co to jest? Odgłosy, jak on mnie trafi, to tak. Czy ja umiem tak zrobić? <laughs> O, to jest jakieś drzewo takie dziwne, jakieś takie ten. Jakiś nowy surowiec, nowe drewienko. Machoń. Machoń. Rar. Jakie odgłosy śmieszne. A głosy, jak on mnie trafi, to tak. Czy ja umiem? Głosy, jak on mnie trafi, to tak. Czy ja umiem? I skrzyneczka kolejna. Górnictwa, szybkość kopania, powrotu, szybkie pazurki spinaczkowe, nie potrzebujemy tego. Takie to wam powiem, weź wszystko, ale takie... Najgorsze jest to, że ten ekwipunek już jest pełny prawie, nie? I to jest dramat, to jest normalnie dramat. Ty, ale jakie ładne pochodnie, co jest? Pochodnia z dżungli, ale świetna jest ta pochodnia. Dobra, świnka, siema świnka. No nie mówcie, że Terraria nie jest świetna, no przecież jest pierwszy kawał chyba dzisiaj, uwaga. <laughs> Demoniasty, pacjent. Panie doktorze, czy po tej operacji będę mógł biegać maratony? Lekarz, oczywiście, nie widzę żadnych przeszkód, pacjent, to świetnie, bo przed operacją nie potrafiłem. No to muszę powiedzieć, że taki no... Nie ma to jak dobry, dobry sucharek. <laughs> Pierwszy domek, elegancko. Jeszcze zetniemy sobie drzewko, machoń. Też jestem ciekaw, jakie będzie można nowe elementy z niego robić. Halo skrzynka. Pieniądze. Posąg anioła. O proszę. Nierozważna chmura w butelce. No, myślę, że myślę, że ta y, chmura w butelce to jest mistrzostwo świata. Jest skrzynka kolejna, no co tu się dzisiaj ten dzieje? Chciałem powiedzieć wyprawia. I mamy dzikie buty Hermesa. A, o, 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 a co to jest? Machoń. A to jest jakieś drzewo chyba. Pochodnia. I mamy kolejną skrzyneczkę. Elegancko. I co w tej skrzynce mamy? Uwaga! Miksturki. Kostur yy, porostu. Tworzy na ziemię trawę.
Zwiększa ilość zbieranych roślin alchemicznych, gdy się go tylko używa do ich pozyskiwania. Ja, no przecież to jest świetne, no to jest akurat... Yy, no to, to, to co wspominałem, że kurde chciałbym ogródek jeszcze zrobić, zanim przejdziemy sobie na ten hard mode. Jest kolejny domek, proste. Tutaj jeszcze ul. Yy, skrzyneczka. I co my tu mamy? Mikstura tytana, zwiększa odrzut. Trzy do obrony. O, ale co tam takie?
Też fajnie. Taka.
Co to, czemu to się tak świeci? To jest jakaś taka piwnica? Pokaż tą skrzynkę. Dozownik miodu. Do tworzenia przedmiotów specjalnych. Złoto. Weź wszystko. <laughs> I nie mamy wolnego miejsca. Wow, wow. Wow, wow. Ale fajnie, ten ul znalazłem, ale szybko znalazłem ten ul. <laughs> Haha. Wbijamy się tutaj. Robimy, robimy tą osę. <laughs> trzy tysiące czterysta życia. Jeju. Ale żadnych potionków sobie nie odpaliłem, nic sobie nie odpaliłem, nie? Ogniska nie zrobiłem. Jojo, jojo na proksie. Ty, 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 ty. Dobra. Ja pierniczę, tak dobrze mi szło i co? Dam radę, dam radę. Aha. Atra ma chyba te trujące. Ale nie jest taka zła. Fajny bosik, dużo życia. Fajna walka taka. Mhm. Fajnie to będzie, jak nie zginę. To jest tak nieźle chyba. Jak na pierwszą walkę moją. Dawaj, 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 dawaj. Ty, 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 ty. Proste poszła! No i zobaczymy, co tam wypadło. Trofeum. Od razu trofeum wypadło za pierwszym razem? Haha. Pszczela różdżka. Miód w butelce. Granaty. Te granaty są podobno dobre. Jeszcze maska wypadła. Co jest? Ty, ale trofeum. Za pierwszym razem trofeum wypadło. Nieźle. <laughs> Ale wygląda jak teraz. Ja pierdolę. Cringe'owy. Celny pszczał, dwadzieścia sześć punktów obrażeń. Jo, ale to jest mocne. A wam powiem, że tutaj yy, wycieczka do dżungli to było chyba najlepsze, co mogłem wymyślić. Co jest? Jeszcze jeden miodek? No nie gadajcie, że jeszcze jeden miodek tutaj jest. Ale nie mamy... Ja pierniczę, od razu to, od razu to rozbiłem, nie? Dobry jest te. <laughs> Skuteczność ataku zero na razie. <laughs> Ale to, ale damage to ma dobry. Ja pierniczę. Poszła. Dobra. Tu, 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 tu. I co my tu mamy? Pszczał, tajemny plaster miodu znowu. Ruda cyny. <laughs> Znowu nie ma wolnego miejsca. A tu znowu jakieś drzewo jest. Co, co to są za takie podziemne drzewa? Nie wiem, czy to dobrze mówię. Co jest tutaj? Dwie złote monety. Spoko. Mikstura niewidzialności. Spoko. To fajne te miksturki są. Szybkie, dzikie szpony. No i powiem ci, że czytałem, że właśnie do dżungli warto iść tutaj po te zarodniki. Eee, I kurde, nie pamiętam, jak ten miecz się nazywa. Ale właśnie, że tutaj można taki zielony miecz wykraftować. Z tych surowców, co tutaj się zbierze. Źdźbło trawy. To źdźbło trawy, czyli BladeOfGrass. Tu jeszcze coś, coś czytałem, że jak się pokona tą osę, to można zrobić naj, najlepsze jojo. dwadzieścia cztery obrażeń, a te moje ma piętnaście. Robimy jojo. Nowe jojo. Ja pierniczę, dwadzieścia cztery punkty obrażeń. Najsik. Dobra. I mieczyk. Mamy mieczyk. Źdźbło trawy. Ale tak myślałem, tak zastanawiałem się, yy, czy sobie nie zrobić na angielską wersję, żeby angielskie były napisy i tak dalej. Zobaczymy. I słomikować. Halo, świnka? Yy, przywoływanie świnki, nie? Świnki skarbonki, że można pieniądze do niej schować i te pieniądze są bezpieczne. No przecież to, kto to wymyślił, to tak fajnie takiej daje, przepraszam, czkawkę pijacką mam. To taki fajny klimacik zaraz daje, nie? No mi się mega to podoba. Dobra, i wylądowaliśmy w piekle. Pszczółka Maja wylądowała w piekle. Wow! Dobra, i tutaj sobie walczymy. Czyli najpierw jojo. A to jaki ma zasięg? Jo, to dobre ma obrażenia. Ja, nieźle. E. Chodź tutaj do środka, bo ja tą lalkę potrzebuję. Proste! <laughs> Także, yy, jeszcze wracając do tego, co mówiłem, właśnie to właśnie co zaczęliśmy, że tam te, te, Terraria potrafi przytłoczyć, naprawdę potrafi przytłoczyć i warto sobie poczytać i naprawdę pooglądać sobie jakieś poradniczki i na spokojnie, na, na spokojnie sobie podejść do tej gry bez ciśnienia. No i naprawdę jest, no jest całkiem co innego, jest całkiem co innego i myślę, że warto, myślę, że warto, naprawdę.
I dopiero co później podejść do gry. Jest całkiem inna gierka. Ale to zrobiłem ładne.